Wernisaż wystawy Jeden dom, wiele twarzy z cyklu wystaw Szklarska, dziewczyna z charakterem przedstawia etapy życia nieistniejących tradycyjnych obiektów ze Szklarskiej Poręby. Wystawa powstała z inicjatywy Fundacji Dolina Domów Przysłupowych. Autorem wystawy między innymi jest Jarosław Czarkowski, który za pomocą metod cyfrowych ożywia stare fotografie i przywraca te nieistniejące budynki do życia. Na razie wszystko dzieje się na papierze, ale myślę, że nawet najdłuższa wędrówka zaczyna się od pierwszego kroku. Kolejną współtwórczynią wystawy jest tajemnicza pani Teresa ze Szklarskiej Poręby. Jej zdjęcia i dokumentację znajdziecie Państwo na Fotopolska.eu. Już od dawna chodząc po Szklarskiej Porębie i obserwując drastycznie zmieniający się krajobraz, wyobrażałam sobie, jakby wyglądało nasze miasteczko, gdybyśmy od razu po wojnie pielęgnowali zastaną zabudowę. Marzyło mi się cofnąć w czasie, chociaż na jeden dzień, żeby zobaczyć ten świat właśnie rodem z baśni Andersena, bo ponoć tak on wyglądał. I nagle w internecie zobaczyłam pracę Jarosława Czarkowskiego. Pomyślałam, że mogę spełnić trochę to moje marzenie o cofnięciu się w czasie, ale też o podsumowaniu tego, co na przestrzeni lat się wydarzyło z naszym krajobrazem. I była to też taka możliwość zaproponowania, jak ten świat i ten krajobraz nasz lokalny mógłby wyglądać dzisiaj.
Wystawa, która jest niezwykle istotna dla naszego miasta, bowiem porusza ważne tematy i społeczne, i kulturowe, i ekonomiczne, dotyczące ogromnego nieładu architektonicznego, jaki towarzyszy w naszym mieście już od wielu, wielu lat. I teraz ta wystawa dzięki pomysłowi, dzięki podróży w czasie, połączeniu tego, co było, co jest i co będzie, myślę, że w dużej mierze może zadziałać na wyobraźnię tych, którzy mają największy wpływ na to, co się jeszcze może zadziać w naszym mieście, czyli między innymi mają wpływ na inwestorów. Bardzo inwestorów zapraszamy na tę wystawę, aby zobaczyli, jak piękna może być Szklarska, gdy te szczegóły architektoniczne i architektura sudecka jest w poszanowaniu.
Moim zdaniem powinniśmy tu my jako inwestorzy się spotykać na każdym takim wernisażu i zobaczyć to wszystko, co tu mamy dookoła, to, co możemy zaproponować na tej naszej zabudowy, niż budować po prostu budynki wyssane z palca. Patrząc na te inwestycje, które powstają już od lat, tak zwana betonoza, jak to ładnie wszyscy nazywają, chcieliśmy się wyróżniać na tle tych właśnie budynków ze szkła, metalu i nawiązać troszeczkę do tej starodawnej architektury naszej, która była kiedyś i powinna dalej w tym naszym mieście funkcjonować i być taką przykładnią tego, co się buduje na dzień dzisiejszy.
Ta architektura, brzydko mówiąc, jest gotowym produktem w ofercie turystycznej. Odbudowując ją, zyskują tak naprawdę wszyscy.
Każdy jakby inwestor, jaki ma pomysł, czy on jest z Poznania, z Warszawy, z Bydgoszczy, z Krakowa, jakkolwiek inwestuje w Szklarskiej, ale nie patrzy na tą naszą zabudowę, która już jest. Plany zagospodarowania, które są, jakby pozwalają nam budować to, co chcemy. Nam się to biznesowo sklei, że tak powiem, ale ład taki właśnie krajobrazowy, no niestety daje wiele do życzenia. Moim zdaniem największą tutaj jakby zasługą tego jest konserwator zabytków, który te wszystkie inwestycje, można powiedzieć, przepuszcza. Mimo że należy mocno się starać o pozwolenie u niego na zabudowę taką większą inwestycją, to tak naprawdę on tutaj o wszystkim decyduje i powinien te wszystkie inwestycje niespójne z krajobrazem po prostu banować.
Trzeba nam jakiegoś drogowskazu. Co w ogóle stanowi ten zabytkowy układ urbanistyczny? Czym jest konkretnie zabytkowa architektura w naszym regionie? Jakie to budynki? Co miały charakterystycznego? Fundacja jest w trakcie realizacji wzornika architektury sudeckiej. To będzie przejrzysty katalog online, gdzie każdy przyszły inwestor będzie mógł z przyjemnością wybrać coś dla siebie. Z moich obserwacji wynika, że już powoli wstajemy z kolan, rośnie świadomość społeczna, rośnie świadomość w samorządach. Dzisiaj swoją obecnością zaszczycił nas też burmistrz Szklarskiej Poręby. Rada Miasta nie dopuszcza do niepotrzebnych inwestycji, jak ostatnio wieża widokowa na Zakręcie Śmierci. Szklarska Poręba nie sprzedaje miejskich działek po to, by uniknąć właśnie tej nadmiernej zabudowy, więc myślę, że jesteśmy na dobrym tropie i tak naprawdę im więcej osób się dowie o tym problemie i o możliwości rozwiązania, to również wpłynie korzystnie właśnie na tą strukturę krajobrazu, który nas otacza.